Więc Wiedeń. To nie był byle jaki dwór, lecz stolica cesarstwa, gdzie metternichowski porządek trzymał kontynent w garści. Cesarz Franciszek drugi rządził żelazną ręką, lecz brakowało mu rzecz jasna funduszy. Kasa zawsze była problemem, choć nie dla wszystkich. Salomon Rothschild, mając zaledwie trzydzieści osiem lat, nie przyjechał do Wiednia z pustymi rękami. Ojciec wysłał go z kapitałem początkowym i misją. Plan i strategia? No, te same co zawsze. Podbić finanse władcy, uzależnić od siebie monarchę, a w tym przypadku był to Habsburg. I tu ciekawostka numer jeden. Salomon nie tylko założył na miejscu bank S M von Rothschild, co zdarzyło się w roku tysiąc osiemset dwudziestym, ale szybko stał się bankierem samego księcia Klemensa von Metternicha, kanclerza Austrii, który orkiestrował przecież cały kongres wiedeński, znał się ze wszystkimi w całej Europie i na wszystkich dworach przyjmowano go z otwartością. Metternich, mistrz dyplomacji, nie potrafił jednak wyprzedzać wszystkich faktów. Pożyczał więc od Salomona na szpiegów, na bale i utrzymanie porządku w Europie, wiedząc, że bez jego pieniędzy cały system mógłby runąć, jak domek z kart. Ale jak wiemy, na świecie nie ma nic za darmo. Bank we Wiedniu działał coraz prężniej, ale nie był to jeszcze prawdziwy interes. Ten zaczął się od pożyczek udzielanych rządowi austriackiemu, czyli dokładna kopia tego, co działo się w Wielkiej Brytanii. Austria po wojnach napoleońskich była zadłużona po uszy. Wojna z Francją kosztowała ich fortunę, a armia Metternicha potrzebowała ciągłego dostępu do funduszy. Salomon wyczuł więc okazję. Zaczął pożyczać pieniądze cesarzowi po niskich odsetkach, ale z gwarancjami zwrotu.